Nowoczesna flota pojazdów, gwarancja bezpieczeństwa i wygody. PKS Kalisz oferuje wynajem autokarów na każdą okazję. Organizujemy przewozy zbiorowe pracowników, wyjazdy rodzinne, wycieczki i delegacje. Oferujemy wynajem dużych pojazdów jak nowoczesne i klimatyzowane Volvo czy MAN na 50 osób, jak i mniejsze busy jak Isuzu dla 30 pasażerów. A w związku z rozwojem naszych usług ciągle poszerzamy nasz zespół. Szukamy kierowców w pełnym wymiarze pracy lub takich, którzy szukają dodatkowego zajęcia. Oferujemy stabilne zatrudnienie i atrakcyjne wynagrodzenie.
Jest środa, 8 marca, Agnieszka Gierz, dzień dobry. Pora na wiadomości z Kalisza. O czym dziś powiemy? Oto skrót najważniejszych informacji. Tragedia na Krajowej 11. Nie żyje mężczyzna i dziecko. Nowa droga, nowe możliwości zaniedbanych terenów. Najpierw ukradła auto, potem zdemontowała je na części. Młoda kaliszanka wpadła w ręce policji. Piją na okrągło. Straż Miejska wlepia mandaty za picie alkoholu w miejscach publicznych. Kobiety i kwiaty. Piękne połączenie nie tylko na 8 marca. A zaczynamy od tragicznego wypadku na drogach regionu. Dziś około 13 na drodze krajowej nr 11 na trasie Ostrów-Pleszew osobowy Ford zderzył się z cysterną. Zginął mężczyzna i dziecko. Kobieta w ciężkim stanie trafiła do szpitala.
Do tragedii doszło dzisiaj, 8 marca, przed godziną 13 na drodze krajowej nr 11 na trasie Ostrów-Pleszew. W miejscowości Szczury zderzyły się dwa pojazdy, osobówka i cysterna. Kierowca osobowego Forda najprawdopodobniej zjechał na przeciwległy pas ruchu i wjechał wprost pod nadjeżdżającą cysternę. Jak przekazuje ostrowska policja, śmierć na miejscu poniósł mężczyzna i dziecko. Kobieta została zabrana do szpitala. Wiadomo także, że kierowca cysterny był trzeźwy, ale zostanie od niego pobrana krew do dalszych badań. Stan kobiety lekarze oceniają jako ciężki. Aktualnie przechodzi badania w ostrowskim szpitalu. Mężczyzna był w wieku około 40 lat, dziecko w wieku 5 lat. Na miejscu pracowały wszystkie służby, został powiadomiony również prokurator.
Dwie firmy ubiegają się o realizację jednej z ważniejszych w tym roku inwestycji drogowych w mieście. Mowa o wybudowaniu nowej drogi, połączenia ulicy Księżnej Jolanty z ulicą Budowlanych. Na ten cel miasto ma 20 milionów złotych.
Z czego niemal całą kwotę, bo 19 milionów złotych, miasto ma otrzymać z Polskiego Ładu. Do przetargu zgłosiły się dwie firmy. PBD, szacując swoje roboty na blisko 20 milionów i 900 tysięcy złotych i firma Strabag z sumą ponad 29 milionów złotych. Pod względem finansowym zatem oferta PBD spełnia możliwości miasta, a inwestycja jest jedną z tych, na które Kalisz czeka bardzo długo.
Tam od co najmniej, nie wiem, kilkunastu, czy nie wiem, czy ponad 20 lat jest przyjęty plan miejscowy, gdzie między innymi ta droga jest, te tereny w planie miejscowym przeznaczone są między innymi pod usługi, pod taką działalność, można powiedzieć, inwestycyjną. Natomiast w tym momencie na tym terenie się nic nie dzieje, no bo nie ma dojazdu, nie ma drogi, nie ma mediów. Ta inwestycja, ona znacząco wpłynie właśnie na zwiększenie atrakcyjności tych terenów, no i również odciąży trochę komunikacyjnie ulicę Częstochowską.
I ułatwi m.in. dojazd na giełdę. Zadanie zakłada wykonanie dróg głównych i serwisowych, 3 rond, chodników i dwukierunkowej ścieżki rowerowej, a także zjazdów indywidualnych i publicznych. Przy nowej drodze zamontowane zostanie energooszczędne oświetlenie LED. Wykonana zostanie również kanalizacja deszczowa. A teraz historia kalisko-ostrowska. 21-letnia kaliszanka ukradła na terenie Ostrowa Wielkopolskiego samochód o wartości 70 tysięcy złotych. Młoda kobieta pojechała tym samochodem do swojego znajomego, by auto zdemontować na części.
Do zdarzenia doszło 1 marca. Policjanci z Ostrowa Wielkopolskiego zostali powiadomieni o kradzieży samochodu osobowego. Właściciel poinformował, że z parkingu na terenie miasta zostało skradzione auto marki Toyota. Mężczyzna oszacował straty na kwotę 70 tysięcy złotych.
Policjanci rozpoczęli poszukiwania pojazdu. Informacja o kradzieży przekazana była do wszystkich patroli. Dzień później, 2 marca, policjanci z Wydziału Kryminalnego zatrzymali 21-letnią kobietę, mieszkankę Kalisza, podejrzaną o kradzież samochodu. Kobieta została zatrzymana na terenie jednej z posesji powiatu ostrowskiego, gdzie u swojego znajomego postanowiła zdemontować auto na części, przekazuje policja z Ostrowa Wielkopolskiego.
Podczas wejścia policjantów na posesję 21-latka wraz ze swoim znajomym stali przy częściowo rozebranym samochodzie. Kobieta przyznała się do kradzieży auta. Podczas przeszukania terenu funkcjonariusze znaleźli części od skradzionej Toyoty. Kobieta została zatrzymana, usłyszała zarzuty kradzieży z włamaniem. Za to przestępstwo kodeks karny przewiduje karę od roku do 10 lat pozbawienia wolności.
Nie zważają na obowiązujące przepisy i piją alkohol w miejscach publicznych. Często przy tym śmiecą, sieją zgorszenie, a nawet wszczynają bójki. Tak wyglądają często zakrapiane alkoholem kaliskie zabawy. I tu przychodzi Straż Miejska, która kończy takie imprezy wystawieniem mandatu. Okazuje się także, że skutecznym sposobem na walkę z osobami ignorującymi przepisy jest miejski monitoring.
Choć sezon na tak zwane picie pod chmurką dopiero przed nami, to i w zimnie, i w mrozie nie brakuje miłośników trunków wyskokowych. A co ciekawe, problem ten dotyczy osób w różnym wieku, zarówno kobiet, jak i mężczyzn.
W trakcie minionego roku na numer alarmowy do Straży Miejskiej wpłynęło ponad 300 zgłoszeń, które dotyczyły samego faktu spożywania, jak i również osób, które swoim zachowaniem dały zgorszenie różnego typu w miejscach publicznych. Większość z tych interwencji zazwyczaj kończy się postępowaniem mandatowym bądź też kierowaniem spraw do sądów, ale i również stosowane są inne środki postępowania wychowawczego.
Wulgarne słownictwo, zanieczyszczony teren, załatwianie potrzeb fizjologicznych, demoralizacja dzieci, a niekiedy bójki i pobicia to efekty piwka pod chmurką. Amatorzy picia napojów alkoholowych w miejscach publicznych często zapominają, że taka degustacja nie w każdym miejscu jest zgodna z prawem.
Alkohol ten jest spożywany przede wszystkim dla przyjemności, ale często też ludzie tłumaczą się, że piją alkohol, ponieważ mają jakieś problemy zdrowotne, osobiste, rodzinne. No i też nadal spotykamy się z tłumaczeniem w postaci tego, że nie są świadomi, że w tym miejscu obowiązuje zakaz picia alkoholu.
W walce z piciem w miejscach publicznych strażnicy miejscy wykorzystują także monitoring miejski. Okazuje się wówczas, że mandat za spożywanie alkoholu można dostać nawet wtedy, kiedy w okolicy nie ma patrolu.
Podobnie dotyczą one samego faktu spożywania, jak i również osób, które leżą na ziemi, powodują same dla siebie zagrożenie, sieją zgorszenie w miejscu publicznym, czy nawet demoralizują osoby nieletnie. Teraz też ta rola obserwatorów monitoringu jest wyjątkowo ważna, dlatego że póki co jeszcze za oknem mamy niskie temperatury, dlatego też takie osoby, które spożywają w nadmiernej ilości alkohol, często leżą na ziemi i może doprowadzić to do ich zagrożenia zdrowia.
W takim razie gdzie pić legalnie w Kaliszu? W 2018 roku Sejm przyjął nowelizację ustawy o wychowaniu w trzeźwości i przeciwdziałaniu alkoholizmowi. Zgodnie z przepisami obowiązuje zakaz spożywania alkoholu we wszystkich miejscach publicznych.
W związku ze zbliżającym się okresem letnim, gdzie tych zgłoszeń na pewno przybędzie, Apelujemy do wszystkich amatorów spożywania alkoholu pod tak zwaną chmurką, że wszystkie te kwestie ściśle określa ustawa o wychowaniu w trzeźwości i przeciwdziałaniu alkoholizmowi, która jasno określa, gdzie ten alkohol można spożywać, a gdzie też nie. Na pewno spożywać alkoholu nie można na ulicach, placach, skwerach, chodnikach, przy fontannie. Są to miejsca przeznaczone przede wszystkim do użytku publicznego i tak powinny być wykorzystywane.
Zakaz spożywania alkoholu w miejscach publicznych to dość popularny problem, jednak pamiętajmy, że taka przyjemność jest wykroczeniem, za którą może być nałożony mandat karny w wysokości 100 zł.
Jak tylko pogoda na to pozwoli, na rewitalizowanym rynku w Kaliszu rozpoczną się nasadzenia nowych drzew. Drzewa, które już rosną na tym placu, zostaną tam, a dołączą do nich 24 lipy, uprawiane specjalnie do rozwoju w warunkach miejskich.
Nowe drzewa, które posadzone będą na głównym rynku w Kaliszu, pochodzą ze specjalnej plantacji pod Turkiem. Konkretne sztuki, które przyjadą do Kalisza, wybrał prezydent ze specjalistami od zieleni miejskiej.
Jest to Tilia cordata Green Spire, odmiana kolumnowa, wyselekcjonowana dla miast.
Na rynku nie tylko przybędzie nowych drzew. Pod nowe nasadzenia i obecną zieleń nawieziona została żyzna ziemia, która wzmocni te rośliny. Dodatkowo na rynku instalowany jest system nawadniająco-napowietrzający, którego dotąd u nas nie było. System ten będzie sprzyjał rozwojowi roślin i zapobiegnie jej wysuszaniu w upalne dni.
Było o lipach, teraz będzie o porach. Sprawa wydaje się dość zabawna, ale dla plantatora warzyw z powiatu ostrowskiego działalność tych dwóch mężczyzn spowodowała poważne szkody. Dwaj sprawcy okradali rolników z ich płodów rolnych, a warzywa kradli prosto z pola.
Na początku marca w nocy na policję zadzwonił mieszkaniec jednej z miejscowości powiatu ostrowskiego, zgłaszając, że ujął mężczyznę, który kradł z jego pola warzywa. Do czasu przyjazdu policji to sam rolnik zatrzymał złodzieja.
Policjanci na miejscu zastali zgłaszającego wraz z ujętym przez niego mężczyzną. Okazał się nim 36-latek. Okazało się również, że ten mężczyzna nie działał sam. Razem z nim był jego kolega, który zbiegł z miejsca zdarzenia. Oczywiście policjanci natychmiast bardzo szybko ustalili drugiego z mężczyzn.
Drugi z mężczyzn to 35-latek, który przed policją postanowił ukryć się na strychu.
W jego piwnicy policjanci znaleźli skradzione warzywa. Ci mężczyźni usłyszeli już zarzuty dotyczące kradzieży porów. Tutaj wstępnie właściciel wycenił stratę na łącznie około 8 tysięcy złotych, bo z jego pola zniknęło około 4 tysiące sztuk porów.
Policjanci teraz ustalają, jaka jest dokładna skala popełnionych przez mężczyzn kradzieży. Grozi im do 5 lat pozbawienia wolności.
Kobiety i kwiaty mają wiele wspólnego. Dziś to połączenie było widać na ulicach miasta i w ratuszu, gdzie otwarto wystawę prac malarskich pań z Uniwersytetu Trzeciego Wieku o takim właśnie tytule. Była to okazja nie tylko do podziwiania obrazów, ale i do rozmów o tym, jakimi kobietami dziś czują się panie w jesieni życia. Niektóre talent i malarską pasję odkryły u siebie na emeryturze. Inne, jak pani Elżbieta, wróciły do malowania po 40 latach.
Jako dziecko lubiłam bardzo malować, jako nastolatka również marzyłam o Akademii Sztuk Pięknych, ale niestety nie udało się. Znaczy ja nie próbowałam, wybrałam inną drogę edukacji.
Drogę nauczycielską dziś malowanie daje pani Eli dużo spełnienia. Na wystawie można podziwiać jej dwie prace wykonane w technice akwareli.
Z tego jest wniosek, że żadnych marzeń nie wolno kasować, trzeba odkładać na półeczkę, często myślami wracać i one się spełniają, naprawdę. Ja miałam też kilka takich podróżniczych marzeń, no my co tam z marzenie ściętej głowy, a jednak mi się spełniły. Byłam tam, gdzie chciałam i to jest piękne w życiu. To jest piękne w życiu.
U pani Eli kwiaty, a u pani Barbary, szefowej sekcji malarskiej, kobieta w tańcu. Co panią zainspirowało do tego obrazu?
To znaczy ja uwielbiam taniec, także jestem też w sekcji tanecznej. No i te tancerki mają w sobie taką lekkość, tak dużo subtelności i wyrażają coś, także to jest zrobione na podstawie zdjęcia, ale sprawiło mi też przyjemność.
To już druga w tym roku wystawa prac studentek Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Obrazy można oglądać od dziś do końca marca w holu ratusza na pierwszym piętrze.
Kobiety i kwiaty no, mają bardzo dużo wspólnego, bo i to, i to jest piękne i bez kobiet życie nie byłoby piękne i dzięki kwiatom także. Z pewnością jest to kolejna wystawa właśnie tutaj w holu ratusza i bardzo się cieszę, że ten hol tak się na stałe tutaj stał się tym miejscem, gdzie można pokazać tę pracę. A wystawę uważam za otwartą, szanowne panie.
Bardzo się z tej działalności cieszymy, doceniamy. Bardzo fajnie to się zbiegło z Dniem Kobiet dzisiaj, także tutaj dla wszystkich pań gorące życzenia.
Przy okazji zapytaliśmy kobiety, dojrzałe, doświadczone, co to dziś dla nich znaczy być kobietą.
Bycie kobietą? Bycie kobietą to bycie kobietą spełnioną, Uśmiechniętą, niosącą pomoc innym, realizującą się w pracy społecznej. To chyba wszystko.
Wystarczy popatrzeć na strój naszej mamy czy babci i strój nasz, gdzie my lubimy kolory, gdzie jesteśmy pełne życia, a nie już zmęczone tym życiem. My czasami dopiero zaczynamy też swobodniej żyć, bo się okazuje, że przedtem a to dzieci, a to wnuki, a to ten kierat taki domowy, praca zawodowa. A teraz można troszeczkę odpocząć i korzystać z tego życia, tylko trzeba umieć, trzeba nie być zgorzkniałym, trzeba się cieszyć chwilą, mimo że tu i tam boli, nie?
Być kobietą dzisiaj dla pani to wolność, tak?
Wolność, wolność i jak sobie przypomnę mamę, babcię, one nie miały tego. One w ogóle w tamtych czasach, w ogóle babcia to była pani z elementarza Falskiego, siwa, z drucikami, na bujanym fotelu, a u jej stóp był kot. Tak wyglądały babcie 50 i więcej lat temu. W tej chwili nie odróżni się, która pani jest babcią, a która nie jest tą babcią.
Tak jest.
A jak idzie mama z córką, to czasami mówi się, że idą dwie siostry, nie?
Być kobietą, być kobietą, to jest to. <laughs> I dzisiaj, i w innych czasach może było gorzej. Teraz kobiety są wyzwolone, robią co chcą, mają chęć do życia takiego psychicznie swojego, bo kiedyś to panie pod presją męża robiły to, co miały robić. Dzisiaj każda robi to, co powinna robić w domu, plus to, co ma w duszy, co gra.
Jak pan dba o swoją kobietę?
Dbam, jak powiedziałem, jak mogę. Staram się, żeby to, co kiedyś było dawniej, zostało i żeby procentowało i w miarę możliwości, no jeszcze raz powtórzę, w miarę możliwości staram się, żeby było jak najlepiej.
No pięknie. Potwierdza pani starania męża i zadbanie?
Potwierdzam. Pewne nauki w ciągu naszego całego związku dawane mężowi, żeby było fajnie, no dały efekt.
Dały efekt. A małżeństwo państwa Waszaków to doskonały przykład na to, jak na emeryturze czerpać z życia całymi garściami. Oboje udzielają się w sekcji kabaretu, uczą się angielskiego i mają własny zespół muzyczny 3+1. Koncertują w całym regionie.
Uniwersytet uważam, że jest wspaniałą sprawą. Każdy znajdzie coś dla siebie, tam malarstwo, rękodzieło, fotografia, różne gimnastyki. O, na tai chi chodziłam, także
Pływalnia też oczywiście, wszelkiego rodzaju ruchy.
UTW jest naprawdę wspaniałą sprawą dla ludzi, dla seniorów.
I jak kiedyś ktoś idący na emeryturę mówił mi, jak jeszcze pracowałem, że nie ma czasu na emeryturze, to się śmiałem. I teraz za karę nie mam czasu na nic.
UTW oferuje ponad 30 sekcji, dlatego naprawdę każdy znajdzie tu coś dla siebie.
Sekcje sportowe, sekcje informatyczne, sekcje gimnastyczne, sekcja rękodzieła artystycznego, bioróżnorodności, genealogii utworzona. Jest bardzo wiele, także jeżeli ktoś by był zainteresowany, zapraszamy go do naszego grona, chętnie przyjmujemy.
Obecnie uniwersytet ma ponad 400 członków, w większości są to panie. Dziś w ciągu dnia towarzyszyło nam mroźne powietrze, jednak momentami wyjrzało także do nas trochę słońca. Na kolejne dni synoptycy zapowiadają jednak opady deszczu ze śniegiem. Jak będzie w Kaliszu?
Dziś wieczorem na niebie sporo chmur i synoptycy przewidują opady śniegu. W nocy 0 stopni, zawieje delikatny wiatr. Jutro chłodno, na termometrach tylko 1 stopień, może popadać deszcz. W nocy temperatura spadnie do zera, nie powinno już padać. W piątek od samego rana 3 stopnie na plusie, ale zawieje mocniejszy wiatr. W ciągu dnia temperatura wzrośnie do 6 stopni, nadal będzie deszcz.
I to wszystko na dziś. Życzę Państwu, a szczególnie Paniom, udanego wieczoru. Dbajcie o siebie, nie tylko od święta. Do zobaczenia.